Prowadzi się jak gokart i jest świetnie zaprojektowany. Dziś w odcinku Mini, a konkretnie R50. A jako że mam pod domem R53, gwarantuję, że będzie to test bardzo obiektywny. Naprawdę. Dziś w odcinku odpowiemy na pytanie, czy to auto jest tylko dla kobiet? Ile kosztuje frajda z jazdy? I jak bardzo jest fajny i niepraktyczny jednocześnie. Śmiało można powiedzieć, że duch projektów z lat 50. jest mocno obecny w tym samochodzie. Dzisiaj jesteśmy w Obornikach Śląskich, a miniaka na testy otrzymaliśmy od Magdaleny. BMW miało genialny plan, żeby sprzedać to Mini. Pomyśleli sobie tak, sprzedajmy drogo mały samochód. I co? I to im się udało, bo to auto sprzedawało się naprawdę świetnie. Natomiast za ponad 20-letnie auto dzisiaj trzeba zapłacić minimum 5000 złotych. Natomiast najszerszy wybór na otomoto będziecie mieli, dysponując kwotą około 10 tysięcy złotych. Jest jeszcze wersja z kompresorem, czyli R53, za którą z końca produkcji zapłacicie ponad 30 tysięcy. Mini z lat 50. ubiegłego wieku powstało z powodu kryzysu paliwowego. Nasze powstało na fali retro designu, podobnie jak Fiat 500 czy Chrysler PT Cruiser, którego testowałem na kanale. Wygląd miniaka nawiązuje do protoplasty, ale jest nowocześniejszy i większy, rzecz jasna. Choć patrząc przez pryzmat dzisiejszej motoryzacji, to jest to mini, mini, bo ma zaledwie 3,6 metra. Okrągłe lampy, chromowany grill ze specyficznym kształtem, kierunkowskazy. Nawet te chromy na zderzaku udają ten element ze starego Mini. Każde z kół jest ustawione na krawędzi nadwozia, maksymalizując rozstaw osi i poprawiając prowadzenie. Biały dach również jest nawiązaniem do przeszłości i wygląda, jakby był dołożony, a ma to nawiązywać do dawnych rynienek wokół dachu. Tylna klapa oraz światła wiernie oddają ducha Austin Mini. Mini R50, czyli takie jak testujemy dzisiaj w odcinku, produkowane było od 2000 do 2006 roku. Lifting przeprowadzono w 2004. Do wyboru był trzydrzwiowy hatchback albo cabrio. Z tym, że cabrio produkowano 2 lata dłużej niż nadwozie zamknięte. Projekt wnętrza to dla mnie mistrzostwo świata. No a jak nie mistrzostwo świata, to chociaż niech będzie mistrzostwo Europy. I nie mówię tego dlatego, że mam pod domem model R53. Serio. Oczywiście głównym bohaterem w środku jest ten olbrzymi prędkościomierz na środku deski rozdzielczej. On w późniejszych generacjach Mini przechodził jakieś modyfikacje, zmieniał się, ale zawsze był gwoździem programu, jeżeli chodzi o styl w kabinie. Kolejne, co rzuca się w oczy, to sekcja lotniczych przełączników pod panelem klimatyzacji. To kolejny mocny punkt designu. Oczywiście cały projekt deski rozdzielczej i boczków drzwi to popuszczenie wodzy fantazji projektantów.
Kierownica mięsista, obszyta skórą z regulacją w jednym zakresie. Za nią okrągły obrotomierz z wyświetlaczem komputera pokładowego. Tutaj jednak muszę zganić ergonomię tego samochodu, bo cholernie brakuje mi prędkościomierza na wprost linii oczu i podczas jazdy cały czas trzeba zerkać tutaj na środek, czy jedziemy z właściwą dopuszczalną prędkością. To malutki minus. Powierzchnie użytkowe to niezbędne minimum. Otwarty schowek przed pasażerem, półeczka przy skrzyni biegów i po lewej za kierownicą oraz dwa małe uchwyty na kubeczki. Miejsce na wasze szpargały jest też w kieszeni drzwi, ale żeby cokolwiek tutaj włożyć albo wyjąć, to jest jakieś totalne szaleństwo i trzeba sobie połamać rękę. Ja nie mam dużych dłoni, a mam olbrzymi problem, żeby coś tutaj stąd wyciągnąć, włożyć. To design ponad praktyczność ewidentny. Jeżeli chodzi o fotele, może nie wyglądają jakoś wybitnie stylowo, ale są wygodne, mają niezłe trzymanie boczne, regulowane są one manualnie i ja przy wzroście 1,73 m teraz siedzę najniżej. Ten fotel jest opuszczony maksymalnie na dół. Zobaczcie, tutaj nad głową jest naprawdę dużo miejsca, na boki też nic na mnie nie napiera. No nie ma co prawda podłokietnika, to też minus do ergonomii. Natomiast producent o wzroście 1,90 m zasiadł tutaj naprawdę wygodnie i nad głową zobaczcie teraz, jaka przestrzeń. Tutaj dajemy plusa. Zanim przeskoczymy do drugiego rzędu, o ile się nam w ogóle w gramole, to jeszcze słowo o zużyciu. Samochód ma przejechane 122 tysiące kilometrów i zauważam, że fotele są nieco wysiedziane, kierownica mocno wyślizgana oraz na tych częściach plastikowych no, widać, że one są po prostu porysowane. Jest jeszcze jedna rzecz, która jest po prostu no chyba w każdym albo w prawie każdym modelu tej generacji. To jest podsufitka, która odkleja się i opada. Jest to tutaj, mam to u siebie. Wydaje mi się, że to jakaś zmora tych samochodów. No ale dobra, próbujemy z tyłu. Dobra, tak jak obiecałem, tak zrobię. Czekaj, bo nie idzie ten fotel do przodu. Trudno, będzie trochę ekwilibrystyki. Ach, jestem. I tak, miejsca na stopy brak, na kolana brak, producenta nawet tutaj nie zapraszam, on się tu po prostu nie zmieści. Kanapa zaprojektowana dla dwóch osób, takie tutaj otwarte kieszenie, żeby sobie jakieś akcesoria przewieźć, miejsce na kubeczek, ale tylko jeden, także nie jest to najmocniejszy punkt programu. Oto coś, co producent nazwał bagażnikiem i to coś ma 160 litrów pojemności. I oczywiście możemy sobie położyć kanapę, ona jest dzielona 50 na 50, ale dostaniemy wtedy sporej wielkości uskok. Co mamy w środku? Po lewej stronie jest schowana apteczka, jest lampka i w sumie pod podłogą jest zestaw naprawczy. To tyle. Zestaw testowy walizek. No jak myślicie? I czy w ogóle wszedł?
Tak, weszła jedna, ale za to największa walizka. Utarło się, że Mini to jest takie stylowe autko dla kobiet. I powiem tak, jeżeli tak prowadzą się wszystkie auta dla kobiet, to ja jestem za. Mamy tu wielowahacz na tylnej osi, minimalny prześwit, koła na krawędzi nadwozia, bezpośredni układ kierowniczy. Gokart dopuszczony do ruchu drogowego. Specjalnego komfortu brak, ale radość z jazdy jest naprawdę olbrzymia. Tylko tutaj właśnie jest ten dylemat, do czego to auto w zasadzie zostało stworzone, bo na miasto trochę za niskie, wielkie drzwi, wadzą na ciasnych parkingach, pali jak smok, a biorąc pod uwagę rozmiar bagażnika, nie nadaje się na shopping. W trasę też za ciasny i głośny. A ludzie i tak go kochają. Dziś testuję Mini Coopera z 2002 roku z silnikiem 1.6 o mocy 116 koni mechanicznych. Niby niewiele, ale zapewnia przyspieszenie od 0 do setki w 9,3 sekundy oraz prędkość maksymalną aż 201 na godzinę. Ten egzemplarz testuję dzięki uprzejmości Magdaleny i przy okazji tutaj zachęcam Was do przesyłania zgłoszeń Waszych samochodów do naszego programu na maila, którego widzicie teraz na ekranie. W odcinku czas na test dynamiki, czyli naszą symulację wyprzedzania. Od 60 do 90 km na godzinę i zrobię to na drugim biegu, bo wiem, że zakres obrotów mi na to pozwoli. Prędkość bazowa 60 na godzinę. Dawaj. I mamy to. Proszę bardzo, 3,5 sekundy. W testach Euro NCAP do pełni szczęścia zabrakło jednej gwiazdki, bo Mini dostał ich 4 na 5 możliwych. Natomiast IIHS ze Stanów Zjednoczonych oceniło ten model na good, czyli maksymalną ocenę w ich skali. Czas na pomiar wygłuszenia. I nie oszukujmy się, organoleptycznie w kabinie Mini jest głośno, ale karoseria nie była projektowana, biorąc pod uwagę aerodynamikę, a styl, więc te opory powietrza, no i ten wydech, który sobie ładnie pomrukuje w miniaku, robią swoje, ale sprawdźmy to decybelomierzem. Ok, mam wynik 66,6, dość niepokojąca liczba, a wynik przy 140 km na godzinę widzicie teraz na ekranie. Wspominałem już w tym filmie, że to nie jest oszczędne auto, a ponad 10 litrów w mieście to nie jest szczyt jego możliwości. Oczywiście dużo zależy od kierowcy, ale nawet przy zdawałoby się ekonomicznej jeździe ciężko o niskie spalanie w Mini. Wyniki naszych prób przy 90-140 km na godzinę i z miasta widzicie teraz na ekranie. Do napędu zastosowano tutaj silniki benzynowe stworzone przez firmę Chrysler i Rover. Są to silniki o pojemności 1.6, ale jeszcze sprzed czasu współpracy BMW i PSA nad jednostką Prince.
Zacznę jednak od tak zwanej rozsądnej opcji, czyli diesla z japońskim rodowodem o pojemności 1,4 litra. To bardzo udany silnik z gamy Toyoty z wtryskiem Common Rail o mocy 75-88 koni. Silniki benzynowe to wspomniane już 1,6 litra. W R50 wolno ssące o mocy od 90 do 116 koni lub w modelu oznaczonym jako R53 wspomagany przez kompresor o mocy 163 do 218 koni mechanicznych. Tu jeszcze słowo o nazewnictwie, bo to dość zakręcone. Mini z dopiskiem One to najsłabsza benzyna lub jak One D to diesel. Mocniejsze benzyny to Mini Cooper, a jeszcze mocniejsze to Cooper S. Najmocniejsze, czyli te, które ja kocham najbardziej, to Mini Cooper S JWC, czyli John Cooper Works. Awaryjność jest na przeciętnym poziomie i na pewno trzeba uznać, że auta po lifcie są bardziej dopracowane i zaszło w nich kilka ważnych zmian. Na przykład zmieniono dostawcę skrzyni biegów, a nowe skrzynie okazały się trwalsze od tych wcześniej montowanych do pary z silnikami benzynowymi. Co ciekawe, z silnikami diesla od razu montowano te trwalsze skrzynie. W silniku benzynowym dochodziło do przedwczesnego rozciągnięcia się łańcucha rozrządu i było to spowodowane tym, że silnik potrafił brać olej, a jego niski stan odbijał się na pracy napinacza, który pracował pod wpływem ciśnienia oleju w układzie. Silnik diesla bardzo trwały, za to znajdziemy różnicę między wersją 75 a 88 koni. Mocniejszy silnik ma już wtryski piezoelektryczne, zmienną geometrię turbiny czy chłodniczkę EGR. Ciekawe, że w Mini zastosowano koło dwumasowe, które nie występowało w modelach Toyoty. Nie mówię, że mocniejszy jest bardziej awaryjny, po prostu może być drożej. A jakie są inne znane problemy w Mini? Po tylu latach od wyjazdu z fabryki zaczyna pojawiać się korozja, a to na krawędziach błotników, a to na tylnej klapie. Remont zawieszenia też może okazać się trudny z powodu zardzewiałych śrub. Elektronika może płatać figle w obrębie czujników ABS, centralnego zamka, czy może znikać prąd, co objawia się rozładowanym akumulatorem. Do problemów trzeba dodać elektrohydrauliczne wspomaganie kierownicy. Jak ta usterka się pojawi, na pewno o niej usłyszycie. Mini okazało się strzałem w dziesiątkę dla marki BMW i widać to dzisiaj po ilości egzemplarzy tej generacji na naszych drogach. Do tego cały czas szeroka gama modeli aktualnie produkowanych przez tego producenta. Więc jeżeli chce ktoś mieć auto z charakterem, ale jest gotów poświęcić praktyczność i komfort, to jest to właśnie to auto. Spójrzmy teraz na zestawienie kosztów utrzymania oraz napraw. W pierwszej tabeli koszty przeglądu zerowego, który warto zrobić po zakupie auta używanego. W drugiej natomiast koszty poważniejszych napraw mechanicznych oraz blacharskich. Jeśli szukacie części oraz akcesoriów motoryzacyjnych, zajrzyjcie koniecznie na Otomoto. Przygotowaliśmy dla Was specjalny link, widzicie go teraz na ekranie i znajdziecie pod tym filmem.
Jestem właścicielką tego Mini Coopera od 4 lat.
Początkowo marzyłam albo o Polo, albo o Nissanie Micra pięciodrzwiowym i takiego auta szukałam. Ale zaświeciły mi się bardzo oczy, kiedy mąż pokazał mi ten oto model. Pomyślałam sobie, kurczę, czy to jest sen? Ponieważ Mini Cooper zawsze mi się podobał i cichutko w sercu często zazdrościłam innym kobietom użytkującym taki samochód. Cieszę się bardzo, że go posiadam, a cieszę się szczególnie dlatego, że jest to auto malutkie. Jestem kierowcą niedzielnym, jeżdżę tylko po okolicach, pracę mam blisko, wszelkie potrzeby załatwiam blisko. Wszelkimi sprawami technicznymi zajmuje się mój mąż. Ja tylko samochód użytkuję. Nigdy mnie nie zawiódł w trasie. Jak dla mnie jest to auto nieawaryjne. Jestem zadowolona z zakupu i nie zamierzam tego auta sprzedawać. Jeździłam różnymi samochodami w swoim życiu, ale ten Mini Cooper jest tak naprawdę pierwszym autem, którego właścicielem jestem ja i tylko wyłącznie ja.
Na koniec programu tradycyjne podsumowanie, czyli co nam się spodobało, a co niekoniecznie. Bezapelacyjnie największym plusem tego autka są jego właściwości jezdne. On dosłownie prowadzi się jak gokart. No i jego stylistyka z zewnątrz i wewnątrz. To naprawdę kawał świetnej roboty. Ale niestety są też minusy. To przede wszystkim bagażnik godny małego Fiata i wysokie spalanie. Dziękuję Wam za obejrzenie odcinka. Widzimy się na kanale OTOMOTO News już w kolejny czwartek w teście auta używanego. Cześć!